Siema Zdzichu, wiem, że się wkurwisz, ale mam dla ciebie zadanie. No to wal śmiało w kakao. Otoż ten down to sam Marcin Ged we własnej osobie, jego stara była tak głodna, że wyłopiła oko i zjadła se na lunch. Jest to, mo co ty pierdolisz, to ten kurwiszon, jeśli tak to najebę mo z przyjemnością, ty nie pierdol, bo moje przeróbki są najlepsze na świecie, no a ja se wyjdę teraz spierdoloną lafiryndą. No a ja se wyjdę dziwką z zamonopolowego. Zajebaj. Taka zniewaga krwi wymaga i czarkinino wibrator rozpierdalacz obszczo może. Co to kurwa jest? Twoja stara po przeszczepie, nie pierdol tyle, bo cię zerżną goryle tylko roprocha. Dobra, to ja se wyjdę porannym stolcem mojego starego. Ale jebie, w takim razie trzeba podjąć drastyczne środki, moja rozpierdolona czacha. Co się stało, co się stało, co się stało? To się stało, że ciap skład do ciebie idzie i tak ci wpierdoli, że cię własna stara nie pozna. Ono.